Mariusz, tak rozmawiamy, nagrywamy, opowiadamy. To już jest teraz 10. niedziela, kiedy będziemy nagrywali komentarz, rozmowę w drodze do Emaus.
Do Emaus, tak jest.
Opowiedz, jak ty to robisz.
Biorę Pismo Święte, czytam dwa razy. Jak któryś fragment wpadnie mi bardziej w ucho, bardziej coś mnie poruszy w tym fragmencie, czytam go trzeci raz. Czytam go dokładnie trzeci raz, zostawiam, spisuję sobie to na kartce, zostawiam i robię swoje. Idę sobie robić, powiedzmy, idę na modlitwę, idę do pracy, idę na obiad czy na kolację. I w pewnym momencie samo mi przychodzi, co mam, biorę kartkę, długopis i piszę i za chwilę sam muszę przeczytać, co napisałem, bo nie wiem, co napisałem, nie? I za chwilę, aha, moim zdaniem to będzie dobrze.
Mhm.
I na przykład ostatnio pisałem o sobie.
No tak, bo to ma być osobista moja rozmowa z Jezusem. W drodze do Emaus, nasze rozważania do niedzielnych czytań, to jest osobista rozmowa z Jezusem.
I po prostu biorę, wpadnie mi coś i piszę i nawet nie wiem, co piszę. Dopiero później czytam, aha, no to piszę o sobie, jak ja w tej sytuacji się zachowuję, porównuję do Pisma Świętego i wtedy biorę, nagrywam to, przemadlam, nagrywam i wtedy wysyłam do Ani i później piszę tekst. Nieraz się tekst nie zgadza z tym, co nagrałem, bo nieraz mówię, czytam tak szybko, że później a piszę coś innego, nie?
No tak, czasami trzeba to nadrobić, poprawić, ale myśl jest ta prawdziwa, dobra, którą wiesz, tak.
To najśmieszniejsze ostatnio. Ale myśl jest prawdziwa z tego względu, że ja to zostawiam, napiszę na kartce to pismo, to Słowo Boże, zostawiam to i nawet jakbym zapomniał o nim, to znaczy myślę o nim, ale idę sobie na modlitwę, czy na kolację, czy do pracy i w pewnym momencie coś...
Mhm. A kiedy, Mariusz, a kiedy już masz to wszystko, już jest złożony ten filmik, bo ja później ci przysyłam to nagranie wszystkich, to odsłuchujesz to?
Tak, wchodzę, bo zawsze ty mi przysyłasz.
I jakie masz wtedy jakieś spostrzeżenia?
Ja ci powiem szczerze, tak jak sam siebie słucham, to jakbym pierwszy raz słuchał kogoś innego.
<laughs> A innych?
Rozumiesz, tak jak słucham powiedzmy innych świadectw i powiedzmy leci moje świadectwo. Aha, to ja mówiłem? No tak, bo to mój głos, nie? Po prostu Duch Święty działa tak, że po prostu ty nawet nie wiesz, co nieraz piszesz, nie?
Ale ciebie też poruszają to, co inni mówią?
Tak, pewnie, że tak. Bo zawsze można pomyśleć, aha, nieraz są te same fragmenty wszystkich. Ostatnio dwie, trzy niedziele temu te same fragmenty wszyscy mieli i każdy dał inny komentarz,
Tak, tak się zdarzyło. Prawie wszyscy, tak. <laughs>
i każdy dał inny komentarz i można wyciągnąć wnioski. Aha, tego to dotknęło, tego to dotknęło. Ten miał takie przeżycie z tym, ten takie. I zawsze z każdej nauki, z każdego świadectwa wypływa jakaś mądrość.
No tak, bo to trzeba zaznaczyć jeszcze, że do czytań z niedzieli nie mamy, że ty masz do pierwszego, ty do psalmu, tylko to każdy ma przeczytać taki fragment, który go porusza.
To, co kogoś ruszy.
I nikt o drugim nie wie, i tak, i jedna osoba a do drugiej nie wie, co tamta no, skomentuje, czyli porozmawia z Jezusem, o czym, tak?
I
Dopiero jak jest ten filmik złożony, no to wszyscy mi przyślą go, no to wtedy dopiero ja jakby składam to i dopiero wszyscy się dowiadują.
nieraz jest zaskoczenie, jak Duch Święty działa, że wszystkie filmiki, powiedzmy, jest o jednym temacie, jeden cytat, powiedzmy, z Pisma Świętego, czy jedno zdanie i każdy ma inną do tego myśl. To też jest naukowe, że człowiek może wyciągnąć wnioski, a inni takie mieli przeżycia z tym, tak Duch Święty zadziałał, tu tak zadziałał. Wiadomo, że każdy jest inny, każdy jest wyjątkowy dla Boga i każdy ma inne spostrzeżenia na temat nawet jednego.
No tak, bo i zobacz. Tak, i Pan Bóg z każdym inaczej rozmawia. Na tym to polega. Inaczej do niego mówi. Jest to samo słowo, a inaczej do niego mówi. Wtedy ta osoba inaczej odpowiada.
Pan Jezus podchodzi właśnie, Pan Jezus podchodzi indywidualnie do każdego, więc nie możemy wszyscy jak jednym chórem mówić, że nas dotknął, że to samo Słowo Boże, powiedzmy, czy cytat, czy zdanie nam się ten, ale dla każdego jest inaczej z każdym rozmawia, bo każdy jest wyjątkowy i każdy jest tylko jeden.
Tak, na tym to polega. No właśnie, to Mariusz, słuchaj, to teraz piszemy, rozważamy do kolejnej niedzieli. To już będzie 10. niedziela, 22 stycznia. 10. niedziela, do której piszemy od niedzieli Chrystusa Króla nasze rozmowy z Emaus. To co? Czekam na twoje nagranie i twoją rozmowę z Jezusem w drodze.
<laughs> Aniu, wyślę ci jutro z samego rana, także ja też.
Tak? <laughs> Jutro do 12 w nocy czekam jak na wszystkich. <laughs> Z radością na każde słowo.
Aniu, nie do 12. No, do 12 chyba w południe. <laughs>
<laughs> Do 12 w nocy zawsze czekam. No to niech Pan Bóg będzie uwielbiony, słuchaj, w tym, co przyślesz, w tym, co wszyscy przyślą.
No. No.
I będziemy mogli się dzielić wzajemnie i też z innymi.